Brunhilda, wreszcie. A, halo?
Ojej, Franklin!
Co się stało?
Franklin! Ojej, muszę odwołać kampy!
Dlaczego?
Franklin!
Co się stało?
Stało się coś strasznego, nie spełnię swojego marzenia.
Co się stało? Co się stało? Bo tak jak pogoda się zmieniła.
Franklin, jestem w ciąży.
Co? Jak to?
Jak teraz się odbędą kampy?
Ale że z kim? O co to chodzi?
Franklin? Nie wiem z kim, nie wiem. To pewnie przez tą imprezę.
Jak przez imprezę? Impreza była wczoraj, to jest niemożliwe.
Franklin, na pewno to przez tą imprezę, ja nic nie pamiętam.
Nie ma szans, że to przez tą imprezę. Brunka, spokojnie, ale to przecież nic złego, to nawet fajnie.
Franklin.
Będę wujkiem.
Ale moje właśnie, Franklin, może ty zostaniesz ojcem tego dziecka.
Nie, ej, przestań mi takie rzeczy gadać nawet.
Ja nie wiem, kto jest tatą.
No to co ja ci poradzę, no. Zrób testy.
Franklin, ojejku, ojej.
Zrób testy. No. No to akurat śmieszne, bo ja mam dzisiaj dramatyczny dzień i w sumie śmieszne, że ktoś...
Muszę się... Jak śmieszne, jak śmieszne.
I w sumie...
Ciebie to bawi?
<laughs> Śmieszne, że ktoś ma gorszy dzień ode mnie dzisiaj. <laughs>
Ojej, życie mi się wali, teraz kampów nie zrobię.
No, pieniędzy nie zarobisz.
Ojejku. Ale nie chodzi o pieniądze, to jest moje marzenie.
<laughs> Dobra, Brunka, to życzę ci powodzenia.
O, trzymaj się, Franklin.
Nie płacz, będzie dobrze. <laughs> Na razie. Ej, bez kitu, rozśmieszyło mnie to, nie wiem dlaczego.